Cześć, witam na kanale infouprawa. Posadziłem cukinię tydzień temu i to był błąd. Po tygodniu wracam do Was z filmem o ich stanie, no i jako że jest dosłownie połowa maja, nagrywałem ten filmik przed chwilą, to odpowiedzmy sobie na pytanie, czy już można sadzić ogórki, pomidory, cukinie, paprykę i tak dalej. Posłuchajcie. No i standardowo zapraszam Was do zakupu moich produktów. Mam wyprzedaż kalendarza warzywnika 2024, więc są bardzo duże promocje na zestawy i na pojedynczy kalendarz. Cukinia, tak jak powiedziałem, posadziłem ją tydzień temu. Mówiłem Wam wtedy, że to błąd, no i że pokażę, jak to będzie rosło. I jak widać, cukinia nie padła. Zaręczam Wam jednak, co oczywiście pokażę podczas uprawy, że ta cukinia, którą posadzę sobie teraz, urośnie lepiej niż ta, którą posadziłem wcześniej. Bo błędem jest właśnie sadzenie warzyw, które są wrażliwe na przymrozki, gdy te przymrozki mają być na przykład za kilka dni. Oczywiście nie jesteśmy w stanie przewidzieć wszystkiego, że nie wiem, za 3 tygodnie będą. No ale wiecie, w ciągu kilku dni, jak te przymrozki mają być, to po co sadzić? Czy jak mają być bardzo duże chłody? U mnie były chłody, najmniej bodajże 3 stopnie, czyli przy gruncie pewnie 0. Cukinia przetrwała, ale już pojawiły się białe plamki. Te plamki oznaczają, że cukinia dostała w kość, no te chłody ją naruszyły. I ona będzie sobie dalej rosła, ona zaplonuje, ale zanim się pozbiera, no to chwilę potrwa. No i jedna cukinia mocno mi zżółkła, no będę na nią patrzył, możliwe, że ją wymienię na nową, niestety. Warzywa, które sadzicie, gdy już w nocy jest w miarę ciepło, urosną lepiej, nawet posadzone 2 tygodnie później, niż te posadzone wcześniej, ale gdy jest chłodna temperatura w nocy. Trzeba tutaj przypomnieć warzywa wrażliwe na przymrozki. Oto warzywa szczególnie wrażliwe na przymrozki. Arbuz, bakłażan, batat, ciecierzyca, cukinia, cyklantera, dynia, fasola, kabaczek, kiwano, melon, miechunka pomidorowa, ogórek, papryka, patison, pomidor, rodzynek brazylijski, tykwa. No i co? Siewy wprost do gruntu mogę polecić. To znaczy, jeśli chcecie siać wprost do gruntu ogórki, cukinie, patisony, dynie i tak dalej, no bo część osób właśnie tak sieje, no to bez problemu siejcie. Może tylko przykryjcie glebę agrowłókniną białą, no żeby te wschody były szybsze i pewniejsze. Tutaj nie widzę już zagrożenia. Ja na przykład wczoraj posiałem sobie fasolę, no i nie boję się, że coś złego się z nią stanie. No i co z sadzeniem rozsady? No tutaj już jest różnie. U mnie rozsady są już gotowe, no wolałbym już je sadzić 10 maja, no wcześniej, ale niestety zawsze patrzę na pogodę, no i się do niej dostosowuję. Co z tego, że w dzień jest ciepło, jest 20 stopni, jak w nocy jest 4-6 stopni. No a to dla warzyw jest za mało, dla tych warzyw, bo oczywiście większość warzyw już dawno u mnie jest posadzona albo posiana. No to czy sadzić, to już każdy musi sam zdecydować. To jest wasz wybór. Do tunelu czy też szklarni, no myślę, że bez problemu można już sadzić. Ja bym się tutaj nie obawiał, no ale do nieosłoniętego gruntu, no to już sprawdzajcie prognozę pogody. U mnie no teraz ma być w nocy minimum 10 stopni, to jest bardzo dobrze. No może w ciągu jednej nocy 9, Jest to dosyć dobra temperatura, no wiadomo, że lepiej by było, gdyby było 12 stopni, no ale myślę, że nic się u mnie nie stanie przy takiej temperaturze. No zawsze można przykrywać warzywa, choćby tworząc konstrukcję i na górę dając agrowłókninę białą, czy też używając butelki, doniczki, a nawet i samej agrowłókniny białej. Teraz ważne jest patrzenie na pogodę. Jeżeli ma być u Was tak 6 stopni, to dla tych warzyw, które wymieniłem wcześniej, przy sadzeniu rozsady jest to za mało. No może je uratować to przykrywanie, no ale lepiej poczekać te kilka dni i sadzić w lepszych warunkach. U mnie minimum te 10 stopni, no może w jednej nocy 9, to już będę sadził. Ale będę w nocy okrywał te warzywa, to raz, jeśli ma być właśnie te 9 stopni choćby. A dwa, to zauważyłem przez te lata uprawy, że są warzywa, które są wrażliwe nawet na chłody i mogą przez te chłody paść. Tutaj macie zdjęcia reakcji nawet na chłody. Warzywa klapią, no jest też problem, bo to nie tylko te białe ślady. Biały ślad to jest jeszcze wcześniejszy etap, a później jest, że to warzywo klapie. To też w zależności od temperatury, no ale to już pomińmy. No, białe liście to jest kiepsko, może być to też z innych przyczyn, ale zwykle właśnie tutaj jest z tych chłodów, no ale jak klapią, no to to już jest problem. Ja wtedy podlewam je letnią wodą, no po całym warzywie leję, ale zdarza mi się, że już to warzywo już nie wstanie. Arbuz i ogórek to warzywa, które są wrażliwe na chłody. Mi się zdarzało już niejednokrotnie, że musiałem ogórki dosadzać, nawet jak posadziłem tego 20 maja. Zalecam więc okrywanie szczególnie tych warzyw, no i jeszcze bym do tego dodał melona. U mnie więc jest to następujące. Były chłody w nocy, a nawet przy ziemi raz było blisko zera niedawno. Teraz jest ładnie ciepło. Czekam jeszcze dzień i sadzę do nieosłoniętego gruntu warzywa, takie jak pomidor, papryka, patison, cukinia, dynia. Inne też oczywiście już można. Większość właśnie można było już sadzić wcześniej, jak choćby, nie wiem, por. Tutaj żadnego zagrożenia nie ma. Wstrzymuję się jedynie z ogórkami jeszcze kilka dni, no bo u mnie te ogórki no jeszcze tych kilku dni potrzebują, ale nawet gdybym miał je gotowe, no to bym je sadził tak około 20 maja. Z arbuzami też bym poczekał do 20 maja, no ale mnie kusi sadzić do nieosłoniętego gruntu już jutro, no i chyba tak zrobię, no wiecie, to jest z ogórkami mam tak, że ja bym ich sadził, nie wiem, będę je sadził załóżmy 100 sztuk, natomiast, znaczy 100 po 3, bo ja sadzę zawsze po 3. To znaczy 3 w jednym, tak jak tutaj widać, są siane 3 sztuki do jednego pojemnika i ja tak właśnie sadzę. Nie rozdzielam tego właśnie tak sadzę. Więc tutaj tych sztuk jest dużo, no i to by była bolesna strata, jakbym stracił wszystkie. Tam wiecie, jedna sztuka, czy dwie, czy tam pięć, można sobie dosadzić. No ja zawsze sieję więcej, żeby być gotowym na takie sytuacje.
Natomiast jeśli chodzi o ten arbuz, no to jak ja posadzę sobie do nieosłoniętego gruntu 5-6 sztuk, do tunelu też będę sadził też, nie wiem, załóżmy z 8 sztuk czy coś, no to to nie jest aż tak duża ilość i mogę sobie bez problemu pozwolić na to, że nawet jeśli by mi to padło, czy by zdecydowanie gorzej rosło, no to sobie wsadzę nowe i będzie dobrze. No jeszcze trochę i będzie już bez obaw o te chłody, przynajmniej na to liczę. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam. No i jeszcze tylko powiem, że zachęcam do komentowania tego filmiku, do oceny, no i do subskrybowania kanału infouprawa, no bo też no już 200 tysięcy za niedługo Was będzie, coś niesamowitego. Dziękuję Wam bardzo.